Jesz tyle co nic, a twój brzuch ciągle rośnie? Gratulacje! Właśnie wprowadziłeś swoje ciało w tryb biologicznego bankruta. Większość diet niszczy twój metabolizm, bo ignoruje dwa hormony, insulinę i kortyzol. Jeśli jesz zbyt mało i zbyt często, to twoja insulina jest ciągle wysoko. A wysoka insulina to kłódka na twoich komórkach tłuszczowych. Możesz być w deficycie, ale twoje ciało nie ma klucza do własnych zapasów. Dołóż do tego stres i brak snu, a wystrzelisz kortyzol pod sufit. Kortyzol to sygnał. Magazynuj tłuszcz na brzuchu, bo idą ciężkie czasy. Dlatego chudniesz z twarzy i nóg, a brzuch stoi w miejscu. Zmień strategię. W systemie dwa zero naprawiamy biochemię, a nie liczymy kalorie. Chcesz wiedzieć, jak odblokować swój metabolizm w trzech krokach? Sprawdź mój nowy post na profilu i odbierz e-booka Odchudzanie dwa zero.